Model Scarpy Lite Trek to już kultowy lekki but trekkingowy, posiada wszystko, co takie buty powinny posiadać, czyli niewielką wagę membrany Gore-Tex oraz podeszwę Vibram. Vibram to syntetyczna podeszwa opracowana przez słynnego włoskiego producenta Vitale Bramaniego. Nazwa produktu pochodzi od jego imienia i nazwiska. Historia podeszwy zaczęła się od powrotu Bramaniego z tragicznie zakończonej ekspedycji w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w włoskich Alpach pozostało jego pięciu kolegów wspinaczy. Jedną z głównych przyczyn wypadku były używane wówczas podkute buty, które ześlizgiwały się w mikstowym terenie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku z pomocą firmy oponiarskiej Pirelli, Bramani wypuścił na rynek pierwsze podeszwy swojego pomysłu. Do dziś Vibram cieszy się wysokim uznaniem wśród wspinaczy, alpinistów i turystów górskich. Ciągle jest najczęściej używaną podeszwą na świecie. Membrana Gore-Tex obejmuje ona rodzinę wyrobów o podwyższonym komforcie, nową kategorię wyrobów w stu procentach wodoszczelnych i zapewniających niezrównany poziom wygody oraz komfortu. Przeznaczona jest dla wszystkich entuzjastów wypoczynku czynnego, którzy stawiają najwyższe wymagania wytrzymałościowe nie tylko sobie, ale i wyposażeniu. Produkty Gore-Tex wykorzystują nową technologię membranową w połączeniu z materiałami zewnętrznymi o wysokiej wytrzymałości na uszkodzenia mechaniczne. W tym przypadku z kordurą zapewniają maksymalną ochronę nawet w najbardziej wymagających warunkach. Model ten produkowany jest przez Scarpę od wielu lat z niewielkimi modyfikacjami dotyczącymi głównie podeszwy. Lite Trek G T X to buty uniwersalne, idealne zarówno do trekkingu, jak i na dłuższe wypady za miasto, a wiele osób używa go zimą i latem wręcz jako buty na co dzień. Jednym słowem prosty, porządny but bez udziwnień i można powiedzieć, że jest to numer jeden w swojej kategorii. Te buty nie zawiodą Twoich oczekiwań, wybierz to, co sprawdzone zostało już przez tysiące zadowolonych użytkowników. Waga tysiąc czterysta pięćdziesiąt gramów przy rozmiarze czterdzieści dwa, podeszwa Vibram, cholewka skóra połączona z kordurą.